Felieton Tomasza Olbratowskiego w R M F F M.
Mamy to.
Yy, czekaj, co, co my tu mamy zrobić?
Mamy to.
Yy, Tomasz Olbratowski, zapowiedzieć go teraz.
M- mamy
Mamy go.
Mamy go, jest, jedziesz.
to. Mamy to. W końcu doczekaliśmy się wielkiego sukcesu polskiego sportu olimpijskiego. Pan prezydent Andrzej Duda został zarekomendowany przez Polski Komitet Olimpijski na członka rzeczywistego Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego. Wybory, miejmy nadzieję, zakończone powodzeniem już w marcu. Rekomendacja pana prezydenta to sukces nas wszystkich, całego narodu, łącznie z obywatelami, bo przecież Andrzej Duda jest prezydentem nas wszystkich. Tak mówił, a prezydent by przecież nie ściemniał. Jeśli pan prezydent zostanie wybrany, to tak jakbyśmy my wszyscy zostali członkami, a on członkiem rzeczywistym, co mu się należy. Nie jakimś członkiem nierzeczywistym, rzeczywistym. Pana prezydenta bardzo chwali przewodniczący P K O L-u, pan Piesiewicz. Bardzo dobrze porusza się w strukturach międzynarodowych. Prawda? Dajcie panu prezydentowi dowolną strukturę międzynarodową, wpuśćcie go w nią ha, i zobaczycie, że będzie się w niej poruszał z gracją, zgrabnie i cudownie. Indiańskie imię pana prezydenta to dobrze poruszający się w strukturach międzynarodowych. Pan prezydent jest osobą oddaną olimpizmowi, twierdzi szef P K O L-u. No też prawda. Skoro go rekomendowali do M K O L-u, no to automatycznie jest oddany olimpizmowi temu. E, to dopiero nominacja, ktoś mógłby się czepić. Ale tak mówią ci, którzy zazdroszczą. A kto wie, może w przyszłości Andrzej Duda zostanie szefem M K O L-u? No to tak jakbyśmy znów papieża mieli. Ktoś się obruszy i powie, gdzie członek, a gdzie przewodniczący. <laughs> No ale żeby zostać papieżem, najpierw trzeba być biskupem. Ale słuchajcie, jest tylko jeden mały problem, bo M K O L pod wpływem członka rzeczywistego Dudy może zmienić się w M K O L, bo predyspozycje są.